Cześć, siemanko, z tej strony Maniuś Team. Odcinek miał być w wtorek albo środę, ale dzisiaj będzie lepszy odcinek niż miał być, ponieważ dzisiaj odblokujemy nową chromatyczną zadymiarę. Nagrywa się, nagrywa, która nazywa się Belle. I chyba bez zbędnego przedłużania odblokowujemy nowy chromatyczny zadymiarz na moim koncie. No i robimy zdjątko, hop. I mamy naszą zadymiarę, władujmy do niej punkty mocy. Wiem, że mamy specjalną misję. Sobie zagramy nią jakieś dwie giereczki, 10 punktów do Belle. 46 punktów do Belle i z Megaboxa leci 149 punktów do Belle. Wchodzimy w zadymiarzy. Lecimy na sam dół, taskowo. No i mamy Belle. Tak, mamy ją, moi drodzy. Ulepszamy, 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 ulepszamy. No i bardziej chyba ulepszyć nie możemy. Wybieramy ją do lobby, lecimy na solo, burzowe równiny. Okej, bardzo fajna mapa. No zagramy sobie nią, bo jestem bardzo ciekawy nowej chromatycznej zadymiary, która mi się bardzo podoba. No to lecimy w grze. Jak będziecie słyszeć jakieś szumy, to przepraszam, ja żuję gumę. Takie XD dla was. Ej, no ale pierwszego mecza chyba się nie da przegrać. Czyż nie? Czy da się? Nie wiem, napiszcie w komentarzu. Ja w ogóle przegrałem pierwszy mecz raz na 0 pucharkach na dodatkowym koncie. Okej, dobra. W ogóle ciekawe, czemu ma złotą rękę, bo ona ma złotą rękę i ciekawe, co jej się stało. Ale ona jest OP, ona jest naprawdę bardzo dobra. Jest bardzo OP zadymiarzem. Słuchajcie, panie, dystans społeczny, bo wie pan, maseczka, kurde, COVID-19. Okej. Przepraszam, jestem jeszcze nobem tą postacią, ale chociaż się cieszę, że plus kilka pucharów. Później sobie otworzę, jak będę miał czas wolny, bo zaraz muszę wracać na elekcję, ale mam dużą, taką przerwę. No i będzie ten odcinek, otworzę Megaboxa później. Okej. Ej, ale ona ma najdłuższy chyba zasięg zadymiarzy. Zaraz sobie zobaczymy. No giń. Ej, no faktycznie najdłuższy. Najdłuższy zasięg zadymiarzy ma. Tak daleko strzela, tylko się to wolno wystrzeliwuje. Nie mogę się doczekać skina złotorękiej Belle. Aż tak się nie... Jak patrzę na tą zadymiarę, to ja tak się nie mogę doczekać złotorękiej, że aż... Fajne jest to, że jej pociski się odbijam. To jest ulepszona Jessie. Jeszcze ten ult, widzicie? Wzmocniłem uderzenie. I póki on nie zginie, to będzie na nim. No, chłopie, czy ty możesz? Czy ty możesz? Ale mu headshota trafiłem. Pięknie. A, i za niedługo zacznę nagrywać ze scenariuszami, bo mnie trochę denerwuje, że ja nie wiem, co mam mówić, a scenariusz będę czytał i na pewno będzie lepiej.
Będzie lepiej, to jest pewne. Gram z Jackie, która ma 9 cubów. Najpierw ją ultem pacnijmy. Easy win. Za dużo ja w tym meczu nie zrobiłem, więc jeszcze jedną spoko grę zagramy. Ogólnie struktura zadymiarza jest bardzo dobra. Jego broń jest naprawdę ekscytująca. I się nie mogę doczekać, aż zamiast z pistoletu tej broni, która strzela prądem, będzie strzelać z snajperki. Tego się najbardziej mogę doczekać. Ogólnie to jest pierwsza chyba snajperka będzie w grze do tego skina. No, teraz sobie podnosimy cuba. Fajna jest ta broń, bo ona tak jak takie szczypce wygląda, takie szczypce ogrodowe. Tylko w przeciwieństwie do szczypiec ogrodowych ona strzela prądem. Tam mamy Bo. I możemy się z tymi, ogólnie na tym poziomie mogę się jeszcze z nimi bawić. Okej. Czy ty możesz? Czy ty możesz, panie Pawle? Dobra, bum, bum. I patrzę, te kulki się odbijam tak fajnie. I one tak mogą bez końca. Tylko na botach, to na botach w jaskini treningowej to się trochę psuje, bo w końcu kończą się. Przepraszam, jak słyszycie jakieś chrapanie, bo to mój piesek sobie śpi. Giń! Czy ten Dynamike ogólnie... Fajnie jest ten ult, że on dostaje nie z jednego źródła, ale kilka większy damage, czyli z na przykład mojego przyjaciela, jakbym grał duo albo Dynamike'a, tego też by ta Jackie dostała większy damage. I tym pierwszomiejscowym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie strzelić łapeczki w górę, 3 lajki, kolejny odcinek, więc trzymajcie się. Cześć!